Siemaneczko, z tej strony Miki, dzisiaj witajcie w kolejnym odcinku z G T A Online. Jest dzisiaj ze mną biedak Smerfo.
Cześć, witajcie.
Chciałem powiedzieć biedak, bo myślałem, że masz gorszy, masz gorszy samochód, ale wcale nie masz gorszego samochodu.
Właśnie. Aha.
Jest dzisiaj z nami tutaj widz Pro... Jezu, Pro, Pro Mister, coś w tym stylu, P L.
Mister.
I dzisiaj sobie właśnie gramy w G T A i na początku bardzo ważna uwaga, że nie ma kamerki dzisiaj, nie ma kamerki, ja cały czas się patrzę, jakby była kamerka i, i, i tak ten.
Ojej.
Nie ma kamerki, ponieważ kamerka już jest spakowana i czeka, yy, po prostu jak skończę nagrywać i od razu lecę nagrywać po prostu kiszonkę, więc już mi się nie chciało, nie chciało mi się kamery teraz no, do statywu znowu podczepiać, tu to podczepiać, potem zgrywać wszystko, nie, mówię nie, dobra, damy radę bez kamerki jeden odcinek pociągnąć.
Ty jesteś leniem w tak.
Yy, nie mów tak brzydko.
Nie chciało ci się dla swoich widzów tego. A nie.
Po prostu potem bym mógł nie do końca zdążyć na kiszonkę tam, gdzie chciałem. I, no i dachowałem przez siebie.
Ojej.
Ojej. W ogóle ludzie ostatnio na live pisaliście, yy, pytaliście się bardziej, czy Smerfo ma kanał. Smerfo ma kanał, ale żeby nie było tak łatwo, bo to by było za łatwo, że wam podam kanał do Smerfa, no to po prostu może ktoś was zgadnie, jaki Smerfo ma kanał. Nie Smerfo?
Ludzie szukają. Niech zgadują, szukają. Ja czasami się udzielałem tam u ciebie w komentarzach, ale to tam czasami kto by.
Dodam tylko, no. Kto by to czytał, nie?
Tak. Kto czyta komentarz?
Ale to, to, to się, to się zgadza, przepraszam, że tak przerwałem bezczelnie, ale chciałem zaznaczyć, że jednak nazwa Smerfo nie wzięła się tak znikąd, ponieważ no właśnie na kanale Smerfo możecie spotkać taką smerfetkę, czyli taką niebieską sześćdziesiątkę, więc yy, taki, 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 co?
Nie.
No musi być jakoś ułatwienie lekkie, no.
No dobra, no mów, no, no.
Cała taka niebieska smerfetka jest właśnie u, u Smerfa na kanale, więc to, chociaż ty, no, jest tyle kanałów rolniczych, że słuchaj, taka podpowiedź to i tak jest mało, nie? No ale, ale dokładnie.
Dadzą radę.
I tak tylko z góry mówię, że nie, Smerfo nie ma kanału Smerfo siedemnaście, jak ja to myślałem od y, pół roku czasu.
<laughs>
Naprawdę. Wierzcie mi bądź nie, ja zawsze myślałem, że Smerfo ma kanał Smerfo siedemnaście.
No, nawet taki Dominik. Nie wie.
No ale no to, to serio, przepraszam, no.
Nie no, do...
Dawidku. Nie bądź na mnie.
dobra.
Ty!
Wow, ty, on wstał. Kto go tak zabijał?
Właśnie nie wiem. Chłopie, ale, ale mi heady siadają, nie?
A, ja mam jakiś karabin, że...
<laughs> Ale poczekaj, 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 bo strzelam, strzelam po dupie i mówię, ale mi heady siadają. <laughs> O Jezu.
Opis.
Ej, no zarąbał mi ciężarówkę, chciałem jechać. No, gleba.
Kurde mać.
Kurwa ma. No to Smerfo może... Może powiesz tak yy, pokrótce w dwóch słowach.
Zabij mnie.
Kto tam?
No.
Powiesz może po...
Uciekaj.
A, dobra, zabili mnie.
No.
Pokrótce w dwóch słowach, yy, czemu cię ostatnio tak troszeczkę nie było, w sensie nie byłeś tam na odcinku ze mną zagranicznej farmy i tak, tak. W ogóle cię tutaj troszkę mniej było na YouTubach, na live'ie nie byłeś tak dalej. No tak, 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 tylko z grubsza.
W dwóch, w dwóch słowach.
W dwóch słowach.
Byłem w pracy.
<laughs> Tak, no wiecie, no.
No dobra, może ktoś będzie się czepiał, że tam trzy są, ale no, dupa, dupa.
<laughs> Tak, Smerfo był w pracy, ktoś musi na chleb pracować.
No a na live'ie nie byłem, bo były dożynki, jak to każdy wie, ma u siebie. Trzeba się...
Trzeba głowę zresetować na dożyłkach. Szczególnie jak się robi jako kierowca. <laughs>
Ej, nie, no jak to u mnie było pod nosem, a na tam, tam gdzie byłem jako kierowca, to nie były dożynki.
A co? Dożyłki wtedy były.
To były po prostu dni.
Dnie. Dobra, dobra, nie tłumacz się. No, także Smerfo był w pracy, pracował bardzo dzielnie.
Dni.
O Jezu.
Pisałem się na medal.
Jak ktoś zgadnie, co Smerfo robił w robocie, normalnie będzie mistrzem. I nie, wcale nie stał przy drodze. Chociaż w sumie...
Nie.
No, no, w sumie?
To się tak nie liczy.
No jak nie? No tak ktoś na...
Coś to jest.
No.
No, co jest tak?
Mówię, jak ktoś napisze, że Smerfo mm, sprzedawał swoje części ciała, to nie, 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 nie tym razem. Nie Smerfo?
No tak, no.
Nie wiem, a chciałeś kiedyś na przykład sprzedać swoją część ciała, na przykład nerkę?
No nie. Mam jedną.
O Boże. A czemu nie dwie?
A bo jak byłem mały, to mi zabrali.
To już jeden ci wycięli.
Tak. No i cóż poradzisz.
To, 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 to. O, popatrz. To dzisiaj teraz każda łapka w górę to jedna nerka dla Smerfa.
O Jezus. Ale się tego uzbiera.
No. Chłopie, zrobiłem... Zrobię, zrobię... A, zrobiłem salto tym Harley'em. O Jezu.
Ten tym tirem mnie spychał.
Ej, ja tu jadę na skrót, ja was dogonię. Ej, ja pierdzielę, pozdro.
No to powodzenia.
No już jestem za wami praktycznie.
Skąd? <coughs> O, ten faflun przyjechał już chyba.
Czemu on stoi?
Czy nie?
Ja idę za nim, ty. Bo on, on coś dziwnego zrobił na pewno. Tak mi się wydaje, że...
No. Dokładnie. Ja.
Twarde masz te łopony, chłopak.
Chłopie, ja to jestem jed-, jednym z nich jestem, słuchaj. Bo ja na Harley'u jestem.
Co?
No, ja ci mówię. No ty śmieciu!
O jest. Do tyłu się zapatrzyłem, poczekaj, już cię obronię.
Jak mi się życia skończyły.
Tak? O kurwa.
Ja
Przepraszam.
Jak się...
Strzelam sobie, strzelam. Chodzę w zakręt, patrzę, jedzie jakiś na Harley'u.
<laughs> A, a mówię, przejadę se go.
<laughs> Nie no, przepraszam. Popatrz sobie.
No Boże. Ja nie wierzę. Co, co typ, nie? <laughs>
Sorry.
No dobrze, no przecież no. Nie rozumiem, no.
Jeb go tu.
Jezu.
Ale ten tym tirem. Ale bym go.
<laughs> Ale jak perfidnie się we mnie zrąbał, ty.
To było takie goni, nie?
Dokładnie.
Wyrwał jebany.
A jakiś tutaj pan się pyta, czy to ja z YouTube'a napisałem, że no.
No.
Zobacz, jak zaparkował.
Promeister się w końcu nazywa, nie?
No, myślę, że tak z piętnaście koła dostaniemy, co? O, lepiej.
O. O, o, o.
No ładnie, powiem ci, ładnie. Nawet misja się opłacała.
Krywasz.
Dobra, daj mi tu okejkę. Masz wszędzie gwiazdki?
A.
Skoro masz... A jak klikniemy odśwież, to się stanie?
Kurde, po coś odświeżał.
Nie wiem, może byśmy...
Teraz będą same gówna, trzeba było się spytać, a nie.
<laughs> No chodź, może sobie weźmiemy zjazd na... O, od gwiazd.
No, no, no. Kurwa. No
Rowerem jeszcze nie, nie, nie jeździliśmy chyba.
chyba nie.
A czy bynajmniej nie kojarzę w ogóle, jak się rowerem w ogóle jeździ, to jak, jakoś się przyspiesza czy coś.
Nie wiem, tam jakoś przyspieszenia takie fajne były chyba.
Wiem, że w tym, w, w no... W San Andreas na tych B M X-ach się skakała tak fajnie wysoko.
<coughs> No chyba.
A tutaj?
Nie wiem.
Równowaga drużynowa jakaś? Ty, celowa ilość rund. No raz ratusz.
Bestie kontra oprawcy, no ja pieprzę.
No. A pierdolę. Dobra, niech będzie no. No ale ja się boję tego.
E tam.
No, e tam. Jeszcze pewnie będę...
To, że jest godzina druga w nocy, to się boisz?
O właśnie! Chciałem dzisiaj rzec, że Smerfo się dla was poświęcił, ustawił sobie budzik dzisiaj. I, i kurczę, normalnie tak się, no, tak się, jak to się nazywa? Tak się wziął i, i dla was postarał, że wstał nawet o dziewiątej.
Tak się
Bardzo niewyspany, zmęczony, głodny, z kackupą, tak.
ciuchrany. Nie no.
A, dobra, wiem co to jest. Kiedyś...
To będziemy strzelać. Ja jebię. Załatw bestię. Gdzie są te dzikie kurwy? A ty jesteś bestią, tak? No, bestią jest, trzyma to nawet nie powie.
Ta. Jak się skacze tak wysoko tej bestią?
A tu trzeba było myszkę coś przytrzymać.
A dobra, już wiem.
Czytaj instrukcję, chłopak. Ja pierdolę. Ja cię strzelę w ciebie i ty gdzieś odlecisz mi. No kurwa, <laughs> fajnie.
A to ty?
No.
Sorry, jakbym sobie wiedział, to, to bym cię nie zabił.
Tak?
Nie.
Zaraz będę...
No a co ci miałem powiedzieć, że cię zabiję?
No.
Ale macie...
Tylko jest jeden be- jedna bestia?
Tak.
Ja. Ale gunwo.
Czekaj, ja se... Czekaj, ja sobie kulturalnie wejdę po drabince, o. Zobacz. <laughs> Trochę tak zaza macie.
Tamten z tego minigana tak napieprzę. Krew litrami się leje. A tak kurwa przecież nie umrze.
Ja nie umrę?
No.
Jak to ja nie umrę?
Gnój. O. Koko, jak powiedział.
Jak to?
Powiedział.
Boże, a co, będzie tak skacze?
<laughs> Nie wiesz.
Czekaj, bo tu życie jest, to sobie wezmę. O, dobra.
O ty kurwo mały.
Jak tu skoczyć na górę? Ty, jakiś... Boże, tutaj sk- skoczył od was tutaj ktoś na ten, na dół.
O, żeś wyjebał.
Dobra, dziękuję. <laughs> Normalnie już zero oporu miałem, ty. Tak szczerze.
No kto tu do ciebie strzela? Tu nikt nie do ciebie nie strzela.
<laughs> Nikt, nikt do mnie nie strzela.
Wszyscy latali za mną, nie wiem po co.
Ej, nie, to było bez sensu, naprawdę. Ale...
Dobra. Się śmieję. Się śmieję.
Nie no, ale to, to, to w sumie śmieszne, bo kurczę, no ty do nich nie... Naciskajcie czasem R.
Miki Game.
A teraz jestem kim? Szturmowcem.
<clears throat> Tak?
Kto jest bestią? Jesteś bestią?
Nie.
No i przesrane, bo tu bestia ma to łatwo.
O, strzelał z miniguna.
No, tutaj ta bestia to ma... Wiesz... Jak ktoś...
Chodź na ten bok.
Ja idę na górę tutaj. Idę na górę. Jak tutaj jest ktoś ogarnięty, będzie grał bestią, to nawet nie ma. Kiedyś, pamiętam, graliśmy w to.
O, leci ta świnia z góry.
No to powiedzmy, że chyba na pięć osób mieliśmy ciężko w ogóle to ogarnąć. No bo to broni potem się kończyły.
No, troszkę.
Gdzie on jest?
Wchodzi po schodach. Chłopak widać nie może użyć, nie umie użyć swojej mocy.
Kto ma tego... Ta?
Już mu połowę H P chyba zabrałem. O kurwa, co to będzie?
O, sześćdziesiątka chyba.
Nie, gmina Ursus. Nie wiem, jakie mają tego Ursusa w gminie.
O proszę. Ty, no gdzie on jest?
No z bunkro... O, tam za wami, za wami.
Dobra, już widzę.
Gdzie to kurwa tam się... O!
Uuu!
Ale dupa.
Eee! Nie, z rakietniczki, bum bum bum.
<laughs>
Ty, no to było bardzo szybkie, powiem ci.
To on tam musiał już nie mieć życia. Jak on wchodził po schodach sobie, a ja w niego strzelam, no i...
No, ty, ty, ty żeś go chłopie tak obił, że, że, że to po prostu, wiesz...
No. <laughs>
<laughs> W sumie to nieśmieszne, no bo
No tak.
chłopak chyba nie, nie ogarniał po prostu, no, nie ogarniał yy, no sterowania po prostu, tak?
Mhm.
Tak mi się wydaje bynajmniej. No bo niemożliwe troszeczkę, żeby kurczę w taki łatwy sposób się dać, nie?
Tak się wydaje. No. Chyba, że
To, że na początku też nie ogarniałem sterowania. Mm.
zrobił to dla ciebie.
Co bierzemy?
Nie wiem, tu jest wszystko. No.
Dawaj to jeszcze, idziemy. Zobaczymy, co teraz wylosuje. Wtedy też wzięliśmy co innego, a co innego nam wylosowało.
No.
No. Włącz. No jeżeli będę znowu oprawcą, to się trochę wkurzę.
A tu wziąłeś znowu tą oprawcę?
Aha. Do kogoś dołączyliśmy. Jeszcze wyścig.
Wyścig.
Dobra, niech będzie wyścig, ale jaki długi, dobra. Trudno.
Ech.
Nie wiem czemu wyścig, no ale dobra.
No ale co, no mi się wydaje, że lepsze to. Chociaż.
Nie lepsze, będę ostatni.
I ostatni pojazd. Ej, jeszcze nie wiem, jak to się dzieje.
No ja to zobaczę, jak mnie zniszczą.
Prędzej mnie. Ja zawsze jestem ostatni.
A, a, ha, ha. Ale jakim cudem na metę pierwsza, bo trzeci dojeżdża.
Ej, ale i powiem tak jest. Jak gram z tą, to ty zawsze jesteś pierwszy. A jak nagrywasz, to jesteś ostatni.
No tak. No to, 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 to już od dawna wiadomo.
No i czym to idzie?
Co?
A Jezus powiedział, nie lękajcie się.
O Boże.
Ty się lękasz, czeku.
A Jezus powiedział, nie lękajcie się. Aj, Smerfo, Smerfo, widzę, że tych dożynek to ci za dużo trochę.
Nie, zdaje ci.
No ja ci mówię. Pium, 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 pium. No, dobra. Jedziemy!
U, tu, o, wszyscy mają T X, coś tam dziewięć.
No nie wszyscy. Mnie nie stać.
Jak, jak tu wygrać, ty no?
No ja nie wygram, bo ja mam gorszy, więc tak.
Ty wziąłeś najbogatszą wersję, widzę.
Ja wziąłem swój.
No wiem.
Jeszcze mi jakiś debil pomarańczowy zepchnął.
Kurwa mać. Dobra, cicho, nie.
Cicho, nie klin.
No ej! Ale frajer.
To ty?
Nie, kurwa, nie widzisz ników?
A co? Nie.
Ale gej. Ale cię zaraz dopadnę.
No już mi i tak dopadł. Nie, no to ja nawet nie mam co jechać tym swoim.
Jedź, nie pierdol.
No, tylko że zaraz mnie zniszczą, bo przecież kurde...
Wow. A no tak, bo to ostatni.
Jak ja mam jechać samochodem, który jest połowę kurde wolniejszy od wszystkich. No ale niestety nie, nie każdego stać na... Stać na samochód lepsiejszy.
Je.
Co zrobić? No może nie jest taki wolny, no ale wy macie te troszeczkę jakby nie patrzył lepsze.
Czas do eksplozji. Kto teraz wybuchnie? Uwaga. O, jak on kurwa poszedł tak?
Nie wiem. Nie wiem. Nie interesuj się.
Ej, no spadłem.
Nie interesuj się.
Ej, jak?
Nie interesuj się.
Ale lamer. Ale cheater.
<laughs>
Jesteś cheaterem.
Dobra, i tak by wszyscy wytną i tak, i tak.
Ja pierdolę, jak on tak. Tamten chłopak znowu wybuchł, teraz czas na mnie.
Ta.
Kurwa. Ale gór. Ej.
Wybuchniesz?
No.
Ta. <laughs>
Za siedemnaście sekund.
Ja myślałem, że ja pierwszy wybuchnę w ogóle, bo...
Nie, nie podoba mi się to wybuchanie.
O!
No już, patrz, pierdol zaro będzie. No, ale gówno.
<laughs>
Zawsze ktoś by tam na górze przegrał przecież. No. No kurwa.
Nie podoba mi się to wybuchanie.
Łopona mnie wybuchła. Jak u prezydenta.
O Boże. Ale...
Teraz ty polecisz, chłopak. Który ty jesteś pierwszy? O, to frajer.
Pierwszy.
Ale lamer. Jak ty to zrobiłeś, że byłeś ostatni, nagle byłeś pierwszy?
Jechanie. Co? Cheaty, cheat, cheaty mam.
Ja ty to zrobię. A. Jesteś odpalony.
Dokładnie.
Nie jedź po barierce.
Wiem, tylko... Moje, aha, dobra. Zostaliśmy tylko ja z tym typem, nie?
No.
Więc zaraz wybuchnę.
No to dawaj go.
No jadę, nie? Na pełnej.
Weź go tam pierdyknij w tylne koła. O! osiem sekund. siedem, sześć, pięć, cztery. Kurwa.
Co on zrobił? Jak on przed...
Dawaj, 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 dawaj.
No!
No, no za co?
Pierwszy! U mnie pisało, że pierwszy!
Ja!
No przecież...
Jakie gówno.
No, u mnie pisało, że byłem pierwszy.
Ty, no przecież widziałem jeszcze, jak go wziąłeś.
No tak. Ej, w dupie to mam, to co?
O.
Ja pierdzielę, jakie to było żałosne. No kurwa, widziałem, że... Dobra, nie, nie skomentuję tego po prostu. Może byłem ślepy, mi się przewidziało.
O.
Ale ewidentnie u mnie widziałem, że wyprzedziłem go.
Nie, ja też widziałem to.
W ostatniej chwili on leżał na barierkach, a ja byłem pierwszy, nawet numerek miałem pierwszy jeszcze prawie.
No, no. Minąłeś go.
Damy słabo. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, ludzie. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się, na razie, cześć!
Pa, pa.